Słyszymy wszędzie, że edukacja zdrowotna jest zła.
Ręce precz od naszych dzieci!
No albo wręcz przeciwnie, że edukacja zdrowotna jest wspaniała, tylko kto tutaj ma rację? Zamiast kolejnego głosu w tej dość chaotycznej dyskusji, jako Odpowiedzialny Poznań proponujemy Wam, abyście odpowiedzialnie sprawdzili to sami. Jak znaleźć rozporządzenie Ministerstwa Edukacji Narodowej? Co w nim jest kontrowersyjnego i co wzbudza dyskusję? O tym właśnie jest to nagranie. Z tej strony Bartosz Garczyński, portal Odpowiedzialny Poznań. Zaczynamy. Aby znaleźć regulacje dotyczące nowego przedmiotu, wpisujemy w wyszukiwarkę frazę Edukacja zdrowotna rozporządzenie i wchodzimy na stronę Ministerstwa Edukacji Narodowej, a dokładniej w link resortu o nazwie Edukacja obywatelska i edukacja zdrowotna – projekty rozporządzeń Ministra Edukacji skierowane do konsultacji publicznych. Uff, całkiem długa nazwa. Następnie na samym dole, jak przewiniemy ekran, mamy materiały, z których pierwszy link odnosi się do szkół podstawowych, a drugi do ponadpodstawowych. Na razie interesuje nas podstawówka, więc klikamy w pierwszy link, no i znajdujemy się na stronie Rządowego Centrum Legislacji. Tu widzimy, na jakim etapie jest projekt rozporządzenia. W dniu, w którym nagrywam ten film, rozporządzenie jest na etapie opiniowania. Zatem klikamy w ten etap i tu już mamy dokument, który nas interesuje, czyli rozporządzenie. Proste, prawda? No więc o co chodzi z tym projektem i skąd to całe zamieszanie? To nie jest tak i chyba nikt tak nie twierdzi, że cała edukacja zdrowotna jest zła, że cała edukacja jest kontrowersyjna. Zdecydowana większość tego materiału to informacje przydatne i nikt nie zgłasza wobec nich żadnych zastrzeżeń. Sprawa dotyczy jednak kilku zapisów, które postaram się Wam teraz przedstawić. Kiedy już otworzymy dokument rozporządzenia, przechodzimy do części o nazwie Wymagania szczegółowe dotyczące wiedzy i umiejętności. No i tak, wymagania dotyczące klas od czwartej do szóstej. Tutaj w dziale szóstym o nazwie Zdrowie społeczne czytamy, że uczeń. Punkt drugi. Omawia modele rodzin, wymienia i omawia funkcje rodziny, opisuje przejawy jej prawidłowego funkcjonowania. Modele rodzin? No właśnie, nie wiadomo, jakie dokładnie modele będą w ramach zajęć przedstawiane, no bo mogą to być rodziny o modelu patriarchalnym, matriarchalnym, patchworkowym, nuklearnym itd., itd. Nie ma w tym niczego złego. Ale może jednak chodzić także o tak zwane rodziny jednopłciowe, zwane także tęczowymi. No i tutaj pojawia się już zgrzyt, bowiem nie wszyscy obywatele muszą się zgadzać na to, no aby związki homoseksualne traktować jako synonim rodziny. Co do tych kwestii trwa w Polsce ostry spór, a przypomnijmy, artykuł 48 Konstytucji, punkt 1 mówi: rodzice mają prawo do wychowania dzieci zgodnie z własnymi przekonaniami. Wychowanie to powinno uwzględniać stopień dojrzałości dziecka, a także wolność jego sumienia i wyznania oraz jego przekonania.
No ale co do zasady, rodzice mają prawo do wychowania dzieci zgodnie z własnymi przekonaniami. Koniec, kropka, tak mówi artykuł 48 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Idziemy dalej. Następnie mamy dział 7, dojrzewanie. W punkcie drugim tego działu czytamy, że uczeń identyfikuje zmiany dotyczące dojrzewania należące do normy medycznej. I tutaj są wymienione. Na przykład różne tempo wzrostu, zmiana sylwetki, ginekomastia, nocne polucje, mutacja, wzmożone pocenie się, zmiana zapachu, mimowolne erekcje, owłosienie, wzrost piersi, pojawienie się miesiączki, trądzik, zachowania autoseksualne. No właśnie, mówimy o dzieciach od 4 do 6 klasy szkoły podstawowej. No i uczenie dzieci o masturbacji jako o normie medycznej budzi także wątpliwości wielu rodziców. Chodzi m.in. o zagrożenia związane z uzależnieniem od tej normy. Przechodzimy do działu 8 o nazwie Zdrowie seksualne i tutaj uczeń wymienia stereotypy płciowe oraz wyjaśnia ich negatywny wpływ na funkcjonowanie człowieka. No, szkoda, że uczeń nie może tu wyjaśnić pozytywnego wpływu stereotypów płciowych na funkcjonowanie człowieka albo funkcjonujących również stereotypów pozytywnych. Ciężko uznać to za rzetelne podejście, skoro już w samym założeniu stereotypy wynikające z różnic płciowych są złe, są negatywne. Tyle w tym temacie, jeśli chodzi o edukację zdrowotną w szkole podstawowej do klasy szóstej. No ale mijają lata, nasze dziecko rośnie, edukacja zdrowotna trwa i w klasach siódmej i ósmej uczeń nabywa wiedzę z umiejętności społecznych i to jest dział szósty, gdzie czytamy. Rozpoznaje manipulacje w środowisku społecznym i rodzinnym oraz asertywnie na nią reaguje. No tak, czyli uczymy dziecko asertywności w przypadku, gdy rozpozna manipulację m.in. w rodzinie. Pytanie, jak zdefiniujemy manipulację, skoro w życiu publicznym różne strony sporu wzajemnie się tym zarzutem obrzucają i nie potrafią go zdefiniować. Pytanie też, czy nie zachęci to dzieci do większego buntu młodzieńczego przeciwko rodzicom. Buntu, który przecież i tak już w tym okresie się pojawia. Jednak to, co najciekawsze, jest dalej w dziale ósmym, dotyczącym zdrowia seksualnego. Tutaj czytamy, że uczeń w punkcie drugim omawia pojęcie orientacji psychoseksualnej i kierunki jej rozwoju. W nawiasie heteroseksualna, homoseksualna, biseksualna, aseksualna. Wyjaśnia pojęcia tożsamość płciowa, cispłciowość, transpłciowość. No właśnie, o ile w poprzednich przypadkach mówimy o możliwej interpretacji, o możliwych negatywnych konsekwencjach, to tutaj mamy ewidentnie wprowadzenie do edukacji dzieci lewicowej terminologii i lewicowego punktu widzenia. Tożsamość płciowa, transpłciowość i cispłciowość to także terminy powiązane z tranzycją, czyli ze zmianą płci, której ułatwianie jest postulatem, a jakże lewicowym. Wielu rodziców nie zgadza się z tym, aby tego typu treści znajdowały się w programie nauczania i ci rodzice mają za sobą wspomniany już artykuł 48 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Co ciekawe, w programie przedmiotu Edukacja zdrowotna dla klas 7 i 8 wiedza na temat płciowości i tożsamości płciowej jest wiedzą obowiązkową.
No a wiedza na temat chorób przenoszonych drogą płciową jest wiedzą fakultatywną, czyli może, ale wcale nie musi być zrealizowana. No i jak to się ma do edukowania o zdrowiu, skoro temat chorób jest dobrowolny, a temat płci jest obowiązkowy? Wspomniane tutaj punkty budzące wątpliwości rodziców to oczywiście tylko część elementów stawiających edukację zdrowotną i seksualną w obecnym kształcie pod znakiem zapytania. Oczywiście spora część rodziców może powiedzieć, że w szkole należy te tematy w takim kształcie poruszać, no i mają do tego prawo. Tylko co z prawem tej części rodziców, która chciałaby tematy seksualności i związanych z nią kwestii światopoglądowych przedstawić dzieciom inaczej, po swojemu, zgodnie ze swoim światopoglądem i swoimi przekonaniami. No właśnie, im to prawo jest właśnie odbierane, ponieważ edukacja zdrowotna w przeciwieństwie do wychowania do życia w rodzinie będzie przedmiotem obowiązkowym. Stąd też rosnący opór społeczeństwa, rodziców i nieufność wobec działań Ministerstwa Edukacji Narodowej. Jest jeszcze jedna sprawa ryzykowna w tym projekcie. Jeśli bowiem wprowadzimy, no nieformalnie, no ale jednak w praktyce tak jest, wprowadzimy zasadę mówiącą o tym, że kto ma władzę w Polsce, ten tak silnie decyduje o wychowaniu światopoglądowym dzieci w szkołach, to pamiętajcie, że każda władza ma swój początek i swój koniec. Kiedy dojdzie do zmiany na stanowisku ministra edukacji na przedstawiciela opcji przeciwnej, on może zrobić dokładnie to samo, tylko że w drugą stronę. Dlatego neutralność w edukacji jest tak ważna. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam temat sporu o edukację zdrowotną. Pamiętajcie jednak o tym, aby takie sporne, kontrowersyjne tematy w miarę możliwości sprawdzać samodzielnie. Jeśli ktoś bowiem robi to za Was, to zawsze może mieć w tym jakiś ukryty cel. Dlatego my oprócz omówienia tematu podaliśmy Wam ścieżkę do samego rozporządzenia. Zapoznajcie się z tym dokumentem i napiszcie nam w komentarzu, co sądzicie o pomysłach Ministerstwa Edukacji Narodowej, no i minister Barbary Nowackiej. Jeśli nasz materiał się Wam podobał, dajcie łapkę w górę, lajka, subskrybujcie nasze kanały. Mówił do Was Bartosz Garczyński, portal Odpowiedzialny Poznań.